Chcę pokazać, jak się wyjmuje prostym sposobem domowej roboty ściągaczem tuleje obrotu C A T czterysta dwadzieścia osiem C. Ściągacz przerobiony z tego typu ściągacza, przykręcona, przyspawana nakrętka twardości dziesięć dziesięć, z drugiej strony nakrętka dziesięć dziesięć i śruba dwunastka twardości dziesięć dziesięć. Tak to wygląda. Już było wyjmowane dwa razy. Zdaję to egzamin. Bardzo prosta sprawa, a bardzo przydatna. Zaraz pokażę, jak to, jak to wygląda. Wyjmowanie tych tulei. Nie jest to prosta sprawa, ale ten ściągacz robi robotę. Teraz trzeba go rozciąć i przyspawać do następnej tulei.
Tak, teraz tu, raz, drugi i trzeci, czwarty, piąty. A no zajebiście.
Milwaukee robi robotę, daje radę. B H P przede wszystkim. Teraz trzeba wyciąć go od nowa, obszlifować i przyspawać do tulei.
Czekaj. Czemu to ucieka, kurwa, z tego?
Piękna sprawa. Teraz trzeba od nowa go wyszlifować i przyspawać jeszcze raz do drugiej tulei.
Zajebiście. Tak. Teraz będziemy musieli porozcinać to.
Ściągacz prosty, a skuteczny.
A, skutecznie, bardzo skutecznie. Nie ma.
Jo. Dobra.
No i dobra panowie, jedziemy z koksem.
Jedziemy z koksem. Kluczyk, pneumat, śruba dziesięć, dziesięć twardości. Takim prostym sposobem się wyjmuje tuleje. Gorąco. O, ściągacz własnej produkcji. Sprzęt, który nam posłużył do wyciągnięcia tych tulej, spawarka, mała kątóweczka Makity, kluczyk udarowy Milwaukee i własnej produkcji chujowo wyglądający ściągacz, ale daje radę, robię porządną robotę. I to tyle. Nie jest to łatwe zajęcie, ciężko to wychodzi, ale tak jak widać prostym sposobem można to zrobić.